Cześć! Ostatnio w niedzielę, to jest y, wczoraj, odbył się finał Szlachetnej Paczki. Dzięki Wam udało nam się uszczęśliwić potrzebującą rodzinę. E, Zebraliśmy wspaniałe prezenty, mnóstwo pieniędzy i dzięki Wam e, dzieci są szczęśliwe, rodzice zadowoleni. E, Możecie być z siebie dumni. A jeszcze dla przypomnienia, w e, najbliższą środę ostatni raz będziecie mogli ubezpieczyć się indywidualnie e, w głównym budynku e, przy ulicy Oleskiej. Będzie stoisko z P Z U, gdzie za czterdzieści pięć złotych będziecie mogli wykupić sobie ubezpieczenie na cały rok od e, pierwszego października czternastego roku do trzydziestego września dwa tysiące piętnastego. Serdecznie do tego zapraszam. Jest to bardzo, bardzo dobre, e, ubezpieczenie, najlepsze na rynku dla studentów. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania telewizji Seta. A później będziesz te głupie scenki, muszę się pilnować, żebyś tych głupich scenek później nie, nie wycinał.